Lecimy kolejny meczek na naszym ekranie. Oczywiście cały czas grupa A podczas turnieju na nowym patchu, nowym balansie. Testuję Wardi zawodników i przy okazji nowy balans. Doskonale. W dolnym lewym rogu Gumiho na niebiesko, w górnym prawym MaNa na czerwono. No, MaNa ma niestety bardzo małe, żeby nie powiedzieć żadne szanse na awans w sytuacji, kiedy ma 0-3 w grupie, a jest 5 graczy, no to musiałby wygrać dwa pozostałe mecze, tak? To przeliczę, chyba dobrze. Jakie dwa? Jeden. Aha, <laughs> nie, no to nie, no szanse Many na awans są praktycznie żadne. Raz, że musiałby pokonać Gumiho, dwa, że chyba 2-0, a trzy to i chyba i tak by nic nie dało. Także nie ma optymizmu, ale za to może zobaczymy fajny mecz. Może coś takiego też szalonego w sumie MaNa z okazji swojej trudnej sytuacji w grupie zrobi, no bo skoro <laughs> teoretycznie szanse są praktycznie żadne na awans, to może się pobawić jakoś, coś przyczarować, może Mothership Rush na Terrana. Doskonale. Dobra. Oracle zagrana, tutaj dwa gatewaye, wiadomo. No to Oracle byłaby piękna, gdyby była w momencie, jak jednostki Terrana zaatakują. I widzimy, że jeżeli Gumiho teraz wiedzie, no to... No nie, nie wiedzie. No dobra, dobra, dobra. A, bo jeszcze czekam na drugiego Heliona i teraz na trzeciego Reapera. Drugi Helion właśnie jeszcze też dojeżdża. Okej, let's go, let's go. Będzie ciepło. Kurczę, to Oracle, jeszcze tu jej nie było. No i co, niestety... No, niestety nie jest za dobrze. Jeden Helion wyjechał z tej akcji. Znaczy, no nie było też tragicznie.
Ładne to rozegranie many całkiem, ale niestety, jak tylko odwróciłem wzrok, to widzę, pojawił się Wiking i Oracle właśnie się wykrzaczyła, tutaj się wykrzaczył Stalker. <laughs> Już chciałem pochwalić jeszcze, tego chyba nie zrobiłem. No i niestety, ale mana oberwał. I to w miarę mocno. Kiedy Polacy? <laughs> No cały czas mamy tutaj całą masę. Plejadę gwiazd i Polaków. Bardziej polskiego pojedynku nie będzie. RoboBay zagrany przez Manę. No Mana takiego trochę protoskiego mecha gra, robiąc Feniksy, Immortale i niebawem Kolosy. Tak się zastanawiam, czy Gumiho po prostu nie zrobi ataku, ale też w sumie on też ma mało piechoty, no. Też mu będzie ciężko ten atak wyprowadzić, o ile do niego dojdzie. Mana go lekko poobijał. No nawet nominalnie, czy tam w tych wartościach bezwzględnych więcej stracił Gumiho. To jest trochę nietypowe, co robi Gumiho, ale chyba bardzo szybko będzie chciał dojść do złotej bazy. Może nawet będzie ją budować na miejscu. Spoko. No a Mana robi to, co robić powinien, czyli szuka takich przechodzących pojedynczych jednostek. Marudera nie ma co łapać, ale te dwie miny są świetnym celem, bo to szybko zniszczy Mana. I Gumiho praktycznie jak nie ma jak zatrzymać tego procederu. No, podniesienie Marudera to było znowu trochę dziwne. Raczej Maruderów nie podnosimy, chyba że wiadomo, że są same i nic im zaraz nie pomoże. I daleko jest terran. No to też nawet nie było takie głupie, żeby obić lekko Wikinga. Medivaka również. Rozwala skałki blokujące trzecią złotą bazę Gumiho i teraz stawia Command Center.
Zeskanował Gumiś, co się dzieje. Jakie tam jednostki się znajdują. No i fajnie, Mana wie, że skoro te skałki były niszczone, to raczej po coś tak wcześnie. I nawet zniszczył SCV budującą, czyli opóźnia przeciwnika. Czas na kolejną konfrontację. Oczywiście czwarta baza Many zatrzymana, nawet nie było za bardzo jak o to zawalczyć. Guardian Shield odpalony. Mana ciekawie wjeżdża, ale... Aha, no to było bardzo interesujące. Nie wiem, czy zwróciliście uwagę, ale Kolos i spółka już zaczęli się wycofywać, a Feniksy szarżowały. Lekki rozjazd. No przecież ten sam dowódca i ten sam rozkaz. Lekko obity jeden z Feniksów. No całkiem, całkiem to konkretnie wygląda. Teraz jak widzimy, mariny są czyszczone. Kurczę, no Mana się chyba obroni, no tylko szarża. Dobra, zdecydowana musi być. Jakoś od góry chyba Feniksami byłoby najlepiej podlecieć, żeby podnieść tego tanka. W sumie to dwa tanki. A, i Gumiho na siłę trochę, ale zniszczył Nexus. No i to prawdopodobnie też była dobra decyzja. Mariny myślę, że uciekną, no bo gdyby Feniksy próbowały je gonić, to można szybko Marinami Feniksy niszczyć i... No i Gumiho chyba zadowolony. Mana robi teraz dwa Nexusy jednocześnie, jeden nawet stosunkowo wcześnie zaczął. No daje radę. O, jeszcze skan zagrany. No jedziesz, Grzegorz, będzie dobrze. Uff, ta mina, <laughs> dwa Feniksy wyparowały. Ona próbuje tego, co zadziałało w sumie w meczu z Klemem, czyli kontrataki. Fajnie, bo złotą baza musi wycofać. Gumiho. Ale Warprisma nie uratuje, chociaż no, pada trochę SCV. O, jakby teraz jeszcze te SCV kolosami przechodząc do lewej strony przechwyci. No mana, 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 mana. Dało się te SCV zniszczyć. Było to w twoim zasięgu. Nadal jest bardzo dobrze, jeżeli chodzi o ekonomię dla Polaka. Gumiho tu też na miejscu. <laughs> Gumiho tak na miejscu widzę, dzisiaj będzie budował bazy, trochę inaczej. No ale po co tu walczy Mana? O co on tu walczy? Jestem ciekaw. Przecież to w ogóle nie ma... No właśnie, nie było powodu, żeby tutaj stać, szczerze mówiąc. Dwa kolosy stracił. Choć moim zdaniem nie powinien, także nie mała strata.
Tutaj w ogóle nie ma pylona do obrony. Plus jakiejś baterii może. No właśnie, teraz dopiero pojawia się pylon. I teraz wyobraźcie to sobie, gdyby były dwa kolosy więcej, czyli miałby trzy. Miałby bardzo dużą masę w sumie mana i chyba by się bez problemu obronił. Jeszcze nie wie, że z tej strony podchodzi Gumiho. Mana spodziewał się ataku w inne miejsce, no bo tej bazy chyba nigdy Koreańczyk nie odkrył, teraz już o niej wie oczywiście. Oj, mana, mana. Nie wiem, czy są powody do optymizmu, wikingi mogą wylądować, ale nie decyduje się na to Koreańczyk. Znowu mur piśmie zloci. Mana przymierza się do kontrataku. No jakby nie patrzył, jakby nie liczył, ekonomia Gumiho nie jest taka zła, jak zrzuci muły. Nawet były momenty, że zbierał więcej. Teraz chwilowo mana na prowadzeniu w tym aspekcie. Ale zwróćcie uwagę, że nie zbiera gazu ani w trzeciej, ani w czwartej bazie. No i Gumiho też ma ten argument ze złotą bazą, że właśnie nie jest to najgorsza ekonomia. Ale to jest przykra sprawa. Protoss bez obrażeń obszarowych prawie. Znaczy były stormy, niby archony też, ale widzimy, jak zgarnia go Gumiho. Jakby spadł śnieg, no i właśnie wyjechała nie śmieciara, tylko pług. <laughs> No i na szczęście ten Gumiho dusił tego Stimpaka, że ostatecznie musi się wycofać. Ale nadal to on ma większe siły i nadal może w zasadzie kontynuować atak w praktycznie to samo miejsce. O, mana może naładować High Templara. Jedziesz, Grzegorz. Ładowanko. On woli świeżego naładować niż tego tutaj. Chociaż ja bym chyba tego tutaj naładował. Wtedy miałby Chociaż w sumie mikroskopijne różnice są, to może nawet nie warto to roztrząsać. Ale przyspiesza tym prizmem. Szaleje mana. Wierci i... No i czekamy na kolejnego storma. Okej, poszedł. Nawet trochę obrażeń zadanych. Oj, ale w tym miejscu to nie będzie sukcesu. Tak, teraz lepiej się wycofać będzie. Lepiej uciec na prawą stronę. Boże, mana, sztormy, sztormy, póki jest energia, póki są High Templary. Jezu, i ta planetarka ile stała, a te wszystkie jednostki przecież zamiast atakować budynek mogłyby atakować jednostki. No nie jest dobrze. Prawdę mówiąc jest źle. Mana próbuje celować nawet tym Immortalem po maruderach. Chwilami się udaje. No zaraz jedyna nadzieja będzie w tym, że jakieś superstormy wejdą, ale na razie na ekranie nie ma High Templarów. No i co gorsza, Gumiho ma ponad dwukrotnie większą armię. No teraz już dwukrotnie po prostu większą, ale może się rozstawić po prostu w tej bazie liberatorami i co zrobi Mana? Nic nie może zrobić, ma za małe siły i jeszcze atak w miejscach, gdzie są liberatory, też nie jest wskazany. I no nic, nie dało się już tutaj widocznie nic zrobić w ocenie Many. Nie dziwię się. No ciężko się dobrze wymieniać z Terranem, czyli kolejna mapa. Widzę, że już nie banalnie zaczyna Mana, bo tutaj wydobył jeden minerałek. I no ciekawe, czy umknęło to uwadze Gumiho, że tutaj... Co to widzieliście? To jakie to fajne zagranie, że Mana z Xelnagi widzi, że Reaper przemknął i teraz idzie do przeciwnika. No to fajne, fajne, fajne. Doskonale. Boże, ja nie znam innych kalendarzy, ja mam cyferkę w telefonie i tyle obsługuję.
W życiu bym nie policzył. Ej, okej, dobra, ja czegoś nie wiem o kalendarzach, ja dużo w sumie nie wiem rzeczy, ale o kalendarzach nie mam pojęcia. Jakby na przykład ktoś miał ocenić, który jest dzień w roku, bez zegarka, bez kalendarza, co nie wiem. Chodzi o, liczy się jakiś kąt padania promieni <laughs> słonecznych, nie wiem. Jakby ktoś wyliczył taki, co się zna, oczywiście człowiek ogarnięty. Jaki jest dzień roku, jaka jest, no pora roku to w miarę da się ocenić tak na oko. Jak oni to liczą? Od początku liczę. Ale to mi dało do myślenia, jak oni to... Skąd oni wiedzą, że ten... No bo ktoś najpierw musiał ustalić, nie? Jest ten i ten dzień, ta i ta pora, taka sytuacja. I się wszyscy muszą dostosować, załóżmy. Ale jakby na przykład teraz ludzie zapomnieli, jaka jest data, godzina, no i godzina nawet załóżmy. Tak oni by to ustalili, nie? <laughs> Skąd oni by wiedzieli? Astronomicznie. No właśnie to mnie zastanawia, nie? Co tam konkretnie sprawdzają. No bo nawet jakieś odniesienie musi być. O! Ej, na dnie... Ile? No Boże, dwa... No nie, no ale to więcej stracił niż wcześniej. O Jezu, jeszcze więcej niż wcześniej. No mana. Mana już jest w trudnej <laughs> sytuacji, to dopiero czwarta minuta się skończyła. 1 WOT 9 1984, witamy. Równonoc. Patrzą na pełnię na przykład, nie wiem. Coś tam, jakieś parametry muszą gdzieś być w przyrodzie. Odezwał się do mnie Kaszanac, bilet na lot. Tak, już mam kupiony bilet, wczoraj kupiłem. Kaszanac się nie odzywał chyba. No, za to się ludzie z Battle Aces odezwali. No super, dostałem klucze do Battle Aces. Dla was. Doskonale. 3, 4. No tak jak myślałem, dobra. Dobra, od 19 mogę mniej więcej klucze rozdawać. Dobra.
Do mnie nie wysyłaj. Nie no, jak chcesz, nie ma problemu. To w zasadzie każdy, kto chce, to dostanie kluczyk, bo tych kluczy jest sporo też, nie? To mogę nawet zagwarantować. Liczę obroty dysku, znaczy ziemi. Mikers, ja czasem patrzę na kalendarz, potem na dowód, a potem stwierdzam, że to chyba jakiś przekręt jest. Oszukali mnie. Układ planet Słońca, Księżyca, Gwiazd. Miliarderem już jestem? Kurczę, czego ja się tu dowiaduję, tylko coś mi się nie zgadza w takim razie cyferka. Reaktor atakowany, fajnie ciśnie mana. Doskonale. I sentry jeszcze pociśnięta. I siege tank też, ta rewelacja. Boję się, że mana tego wszystkiego na tyle frontach nie ogarnie, bo to jest taki nieprzyjemny moment, kiedy niby masz sporą ekonomię, dużą produkcję, ale jednostek jeszcze nie za wiele do obrony wszędzie. No. I teraz mana liczy na zeloty na szarży, że go trochę wyratują. Oczywiście Gumiho utrudnia zadanie zelotom, stawiając swoje jednostki w takich przejściach, gdzie nie wszystkie zeloty mogą walczyć. Dobrze, dobrze, dajesz mana. Medivaka. I jeszcze jednego, no tego się akurat nie uda rozwalić.
20 parę SCV zniszczonych. Bardzo ciekawa chwila, bo Mana po prostu przyszedł do przeciwnika i go zaatakował. Natomiast Gumiho poszedł podobnym tropem, też mu wrzucił masę jednostek, oho. I wycina, odcina od zasilania te warpgate'y. Proby też niestety zostaną tutaj szybko zniszczone. Mana się przebija przez barykadę, trochę wolniej, trochę oporniej idzie Manie. Ajajajajaj, no i właśnie, i znowu terranizacja. Co by się nie wydarzyło, jest ciężko z Terranem. GG. Pozamiatane. No i to oznacza, że Mana niestety żadnego pojedynku w grupie nie był w stanie wygrać, tylko pojedyncze mapki. Na Shina i na Klema wygrał Mana po jednej mapie. No z Klemem to mnie zaskoczył. No to było naprawdę ładne. GG.